Tam w oddali, bo wjeżdżam właśnie do Bolkowa. Widać wieżę słynnego zamku. A ja skręcam w tej chwili w lewo i udaję się, tak jak powiedziałem wcześniej, w kierunku przejścia granicznego z Czechami. To jest Bolków. Taka mała, nieciekawa miejscowość, nic tu specjalnego nie ma, kilka domów na krzyż, często zniszczonych i zaniedbanych, choć wśród nich widać już te poprawione. Tu jeszcze stara zabudowa socjalistyczna, stare garaże, ale za nimi widać odnowione stare budynki mieszkalne. Wszystko oczywiście w okolicy lasów i gór. Jesteśmy na Dolnym Śląsku. Nazwy miejscowości bywają często śmieszne. Wierzchosławice. Tak brzmi ta nazwa tej wioski, a tu mamy kolejną tablicę. Od Lubawki dzieli nas zaledwie trzydzieści jeden kilometrów, a zatem niebawem będę wyłączam, bo stoi policja. Na razie.